A, poczekaj. 8. 8 boskich wież. Ma być 8 Night Lordów, nie? Ta teoria liczbowo-cyfrowa zaczyna się kleić. Gadaliśmy przed chwilą o tym, co się będzie działo w lore, co się będzie działo ze story Nightreigna, bo nie wiemy. Wiemy, że to niby ma być całkowity spin-off, który nie będzie powiązany niby dosłownie z Elden Ringiem prawdziwym, którego znamy. I tutaj nam obiecali sami projektanci gry, że spokojnie, te światy nie będą połączone, to jest spin-off, nie musicie się martwić, to nie jest tytuł wymagany do tego, żeby poznać świat Elden Ringa, że to jest coś całkowicie oderwanego i będzie osobne story. Będzie story, które będziemy poznawać niby głównie przez rozmowy z naszymi kolegami, w sensie z naszymi postaciami innymi, ośmioma, czy tam siedmioma, jeśli będziemy jedną biegać, w Round Table Holdzie i to będzie główny czynnik poznawania story. Ale oprócz tego mamy parę rzeczy, na które ludzie zwrócili uwagę w międzyczasie, po prostu grając w tych testach. I między innymi wiem, że mówi się dużo o tych ludzikach. O tych ludzikach, takich potworach ogromnych, trochę takich eterycznych, którzy są poza mapą. Chuj, no nie znajdę nic ładnego takiego, żeby było ładnie pokazane, widoczne. Weźmy sobie pierwszy lepszy screenshot, który po prostu jest gdzieś tam z Nightreigna. Jak mamy sobie mapę i sobie po niej biegamy, latamy, to tutaj na jej obrzeżach jakby widzimy takie ogromne potwory. I o tym ludzie mówią, czym te potwory mogą być. One chodzą w takich jakby wielkich nogach, wyglądają troszkę, mi się kojarzą z tymi motylami, chociaż nie do końca, które są przy Dragon Slayer Armorze w Dark Souls 3, ale też wyglądają trochę jak tytani z Apex Legends, którzy też biegają właśnie sobie poza mapą. Takie skojarzenia ludzie mają. Nie wiem, czy cokolwiek znaczy, po prostu wejdźmy w to. Emerald Gecko powie nam troszeczkę o tym, jaką ma teorię na temat loru w Elden Ringu Nightreign.
Ever since the release of the network test, I have been mesmerised by these black guys which hang over the sky
A, o właśnie, oni, <laughs> czyli mówię o nich, dobrze. O tych ludzikach, kurwa, ja szukałem teraz przez 2 minuty, żeby ich zobaczyć. To są te ludziki, które chodzą sobie za mapą i czym one kurwa są.
box of Nightreign. They are incredibly important to understanding the lore of Nightreign, and I want to discuss everything that we can infer from them in today's video. A goal of mine for this year is to reach 20,000 subscribers. If, and only if, at the end of the video you have enjoyed, please consider leaving a like and subscribe, as it greatly helps the channel. Without any further ado, daddling, please sit back, relax, grab a juicy, succulent and tender bowl of prawns if you want, and enjoy.
Mam wino.
There's something you need to understand about these giant black guys. They are connected in some way to the process of which we see the Divine Tower slash Suppressing Pillar actually transform as the days go on. Days 1 and 2, they're shrouded in this black cloak, but on day 3 they transform into this weird kind of spectral form which is light and seems to be made up of the same sort of substance as the Elden Beast, with a
To tych jasnych jeszcze nie widziałem. Tak, to właśnie te. To są właśnie te potworki. Czy one są z tej samej materii, co eldeńska bestia? Kurde, może jakbyśmy ich z bliska zobaczyli, to bym bardziej tutaj uwierzył. Ale to jest tylko teoria. Na tym teorie często eldenowe, Dark Soulsowe polegają, że są mocno naciągnięte. Załóżmy, że tak. Załóżmy, że to mogą być jakieś takie pozaziemskie istoty, które... Wiemy, że mniej więcej eldeńska bestia jest w ogóle kurwa spadającą gwiazdą, nie? Według loru. Więc naciąganie części lorowych Elden Ringa już możemy odhaczyć, tak, naciągane, wchodzimy dalej.
A good healthy dose of roots. Now, I was completely starstruck, as I said earlier in the video, by them just on days 1 and 2, but when I saw day 3, everything in my mind just went blank and I needed to know what they were. And I think I've got a pretty good idea. The general structure of these giants seems very similar, in my opinion, to those that we see scattered around Elden Ring's base game's world. These giants that just so happen to be as enigmatic as the ones we see inside of Nightreign. And it might seem the connections end there, but due to the correlation between the day cycles and the sort of Divine Tower Great Tree growing, and the fact that the giants changed form on day 3, there seems to be some crossover point between the two processes. The Divine
Wiemy mniej więcej tyle, że to mają być dwa inne światy, nie? Teoretycznie nie pomyślałem o tym, że być może w Nightreignie będą dodatkowe rzeczy, które nie są w ogóle omawiane w podstawce, nie? It's just a theory, a game theory, dokładnie tak, tak jak MatPat mówił. I siemanko Design, dobry wieczór. Bo o tych ludzikach nie wiemy nic tak naprawdę w Caelid, którzy są. Tych szczątków jest masa i biegamy po nich w wielu miejscach, nawet często nie wiedząc, że po nich biegamy, bo są tak ogromne. Gdzieś tam chyba u Zuli the Witch, tak mi się wydaje, był film, który pokazywał skalę i wielkość tych wszystkich gigantów. I pamiętam, że one były naprawdę ogromne, więc wcale bym się nie zdziwił, jakby to rzeczywiście było podobnej wielkości. Jak mocno jest to naciągane? Chuj mocno, ale okej.
Day 3, there seems to be some crossover point between the two processes. The Divine Towers are closely linked to the Fell God. Now,
Akurat ten Divine Tower, który jest tam w tym drzewie, to dość mocno przypomina rzeczywiście to, co jest w podstawce z tymi Divine Towerami, które są wokół tego morza, nie? W Elden Ringu. Więc tu jak najbardziej możemy powiedzieć, że to pasuje, że to są rzeczywiście te wieże. Tylko pytanie, czemu one się pojawiają tylko w nocy rzeczywiście i czemu są tylko duchowe, aniżeli fizyczne? Czy może, jako że to jest świat alternatywny do tego, co jest w Elden Ringu, jak działał na przykład multiplayer w grach takich jak Dark Souls? Teoretycznie mówiło się, że jest wiele światów graczy, każdy jest prawdziwym światem, ale każdy jest tak jakby teoretycznie lorowo w innej czasoprzestrzeni. W tym samym miejscu, ale w innej czasoprzestrzeni. Więc być może, tak jak widzimy na przykład duchy graczy w Soulsach, tak w Nightreignie widzimy duchy jakichś tam tytanów na przykład, którzy sobie chodzą wokół mapy i widzimy duchy drzewa i widzimy duchy wież. Więc ja o tym w tym momencie myślę, nie? Że to jest alternatywny świat, spin-offowy, który gdzieś tam się pokrywa z tym, co było w podstawce, ale w taki typowy FromSoftowy sposób, który niekoniecznie jest oczywisty. W Eldenie masz cały kosmos, bo to wojna kosmicznych bytów i cały czas gra toczy się w okresie wielu wieków, więc wszystko da się wkomponować jak w Dark Soulsach. No właśnie, no właśnie. Dlatego mówię o tym, o tej istnieniu w różnych czasoprzestrzeniach, nie?
Now, where's my proof? Well, here you go. The Divine Towers are an octagon with 8 points. Around the Fell God's Eye, there are 8 circles. If you go to the top of the Divine Tower, you'll notice 8 pillars, which coincidentally, like I just said, 8 circles around the Fell God's Eye. Located on all 8 of these pillars is the Fell God's Eye, with some sort of meteor rock looking thing in the middle, acting as some representation of the Fell God's Eye. And at the centre of all these number 8s, there is a circle, and upon this circle is the 2 fingers, resulting in 10. Now, what does that have to do with anything? Well, if you look
Tu już czuję, że zakładam foliową czapeczkę, nie? Z tym 8, 8, 8, 8 plus 2 palce daj nam 10. Słuchajcie, jak dodasz 2 plus 1 plus 3 plus 7, wyjdzie ci 13. Przypadek? Nieszczęśliwa liczba 2, 1, 3, 7.
upon the Divine Tower inside of Nightreign, there are 2 hands upon the Divine Tower with 10 fingers. When these 10 fingers manifest and when they fully form, Goop spawns, which transports us to the realm of what I believe is the Outer Gods, which is
Palce, poczekaj, poczekaj, ja ich nie zauważyłem nigdy, ale też się nie przyjrzałem, że niby te korzenie, a czy to coś drzewa, to nie są korzenie, niby korzenie wychodzą dołem, ale tu się już bardziej w drzewo po prostu przekształca, że niby to są palce, tak? 5 palców po jednej stronie, 5 palców po drugiej stronie i jak się kończy noc, to nas transportują gdzieś. Myślę, że te golemy to takie dwa palce od innych bytów. Trzy palce i dwa palce to cała ręka. Dwa palce w Natalce. Gdzie w tym wszystkim grzyby? <laughs> No jest porost, nie? Jest porost, że wieża jest porośnięta przez drzewo, które teoretycznie jedna z teorii mówiła, że drzewo, to złote drzewo w stolicy jest takim enemy, taką, Boże, nieprzyjacielską siłą, która po prostu próbuje zeżreć to, co jest wewnątrz po prostu tego drzewa, nie? Ten budynek, który tam stoi. Pasożyt, o dziękuję. Dziękuję, Wschód, ratujesz mnie tutaj. Mamy mykologa na streamie. Oglądaliśmy kiedyś film na temat teorii grzybowej w Elden Ringu, więc tak, są teorie grzybowe w Elden Ringu.
with 10 fingers. When these 10 fingers manifest and when they fully form, Goop spawns, which transports us to the realm of what I believe is the Outer Gods, which is further reinforced by a Cerberus-esque dog, which is also, in Greek mythology, a god of the underworld.
FromSoft lubi z różnych najdziwniejszych miejsc czerpać swoje pomysły, nie? Ewidentnie to nam się wszystko, ten Gladius zawsze chyba każdemu się kojarzył z Cerberem, nie? Więc tu to wzorowanie się jest takie bardzo ewidentne. Tylko pytanie, Jak mocno można w to wierzyć? Czy to nie jest rzeczywiście coś innego jednak? U alchemika, to chyba u kogoś innego było, ale alchemik też miał swoje ciekawe teorie. Drzewo jest hubą, no właśnie. Plus to, co on powiedział, że to nas transportuje niby do jakiegoś miejsca, do królestwa, jakiego on powiedział?
Is the Outer Gods, which is further
Do królestwa zewnętrznych bogów. Gdzieś tam na górze się znajdujemy, w takim jakby przedsionku i dopiero wchodzimy na bossa.
reinforced by a
Nie pokazał tego przedsionku tutaj, ale mnie zastanawia na tej konkretnej arenie, co oznaczają te wszystkie sztandary. Bo ta arena bardzo mocno przypomina i kolorystyką, i tym, ile mamy tu piasku, arenę Radahna z kolei, z podstawki. Wiadomo, że to jest gdzieś indziej całkowicie, gdzieś w kosmosie, chuj wie gdzie, ale to jest jedna rzecz. Druga sprawa, prawdopodobnie tak strzelam, każdy z tych bossów, bo to jest boss Night Lord, tak? Ja strzelam, że każdy z tych bossów, każdy z Night Lordów będzie miał swoją osobną arenę. Więc to, że akurat w tym przypadku się transportujemy tutaj, to jest jedna rzecz. Pytanie na przykład, czy jak będzie inny boss, to wciąż będą te sztandary, czy będzie jakiś inny wystrój. W sensie, wiesz, sztandar, ale powiedzmy zamiast takiej kolorystyki czerwonej, powiedzmy będzie jakaś niebieska i będziemy mieć jakiegoś boskiego bossa, bo wtedy te sztandary miałyby jakiś większy sens. Chcemy rozwalić drzewo, a przeciwnicy to ekolodzy. <laughs> Tak, ostatnia, jak to jest? Ta? Ostatnie pokolenie.
Cerberus-esque dog, which is also, in Greek mythology, a god of the underworld. Fingers hold a massive role inside of Elden Ring's lore, and I think this completely adds it to another level. The fact that there are fingers in these trees, to me, suggests there is a deeper connection than we originally thought to the realms of the Outer Gods. Metyr is the mother of fingers, and we're told that they serve as envoys for the Greater Will, but I propose there is a greater element at play here. For upon these wood-like corpses of the two fingers atop the divine towers, a great rune's power can be restored. Something that is intrinsically linked to the Greater Will and the Elden Beast. This sort of ritual is something that I can't help but draw similarities to inside of Nightreign. Atop the Divine Tower and around it, a tree sprouts, a great tree, and it leads to this realm of the Outer Gods. It's not exactly the same, but the link to the Outer Gods is the same, so that leads to me thinking, wait a second.
Poczekaj, ta perspektywa, w którą on tu patrzy, to jest w miejscu, gdzie my się pojawiamy po ostatnim nocnym bossie, tak? I wychodzimy i on patrzy teraz w tył, za siebie, tak? Ani razu nie spojrzałem za siebie. W sensie nie tak wysoko, gdzieś tam patrzyłem za siebie, żeby zobaczyć, czy moi teammateci biegną, ale to raczej tyle. To raczej tyle. Nawet nie spojrzałem, że tu jest kurwa drzewo, szczerze mówiąc. Drzewo będzie przywoływać summony, które będą się do nich przyklejać <laughs> łańcuchem, tak. I będą sprayować ten obrazki i polewać wszystko olejem. I przyklejać się do tego, do asfaltu.
Same, but the link to the Outer Gods is the same, so that leads to me thinking, wait a second, the Divine Towers are somehow related to accessing the godly powers. They've got
Ale skoro tych boskich wież jest 8... A, poczekaj.
Osiem boskich wież. Ma być 8 Night Lordów, nie? Kurwa, no ta teoria liczbowo-cyfrowa zaczyna się kleić. Ma być 8 Night Lordów. W podstawce mamy 8 boskich wież i podobno jakiś ostatni przeciek mówi o tym, że po odblokowaniu całego story, że każdego z tych bossów, każdego z Night Lordów będziemy zabijać osobno i będziemy musieli każdego kolejnego sobie odblokować, tak jakby, że podobno po tych 8 Night Lordach będzie taki ultimate dziewiąty Night Lord, który będzie nie Night Lordem, tylko jakimś hiper, uber, omega Night Lordem. Więc ta teoria ósemki, kurde, 8 wież, 8 Night Lordów ma sens. Zaczyna mieć to sens wszystko, nie? W każdej z tych wież odblokowujemy którąś z run. Znaczy prawie każdej z wież odblokowujemy którąś z run wielkich. Czy każdy z Night Lordów będzie odpowiadać którejś z tych wież podstawki z normalnego Eldena? Jeśli tak, to której wieży odpowiada taki Gladius na przykład? Teoretycznie bijemy się z nim na arenie, która, tak jak mówiłem, mi przypomina Radahna. Czy on może być takim odpowiednikiem Radahna? Elden Nightreign DLC, dziewiąty Uber Boss? Nie, ten dziewiąty ma być po prostu dla wszystkich. DLC to będzie już tam za pół roku później, nie? Ale po 8 Night Lordach ma być ostateczny przechuj po prostu do zabicia.
Debris coming up them from what we all assume to be the meteor that we hear about so much inside of Elden Ring. Given the scale of the giants we see, and given the scale of the ones we see in Caelid and the Mountaintop of the Giants, I think it's only fitting that they are the same thing. It might just be me though, but on day 3 when you see the heads of these actual spectral figures and they're in a lot more lighter tone, I can't help but feel there's kind of similarity between them and the skulls, but maybe I'm reaching on that. We're never actually told how these giants died. We're never told. And yet in Nightreign we
O tych czaszkach, znaczy o tych trupach w podstawce w Eldenie nie wiemy nic. I pamiętam, że nawet oglądałem film na temat tego, że nie wiemy nic. <laughs> I wydaje mi się, że to było właśnie Uzuli the Witch, która jakoś starała się ona bardzo lubi wyciągać te modele po prostu z gry i je porównywać z innymi modelami innych bossów, innych postaci, w ogóle z różnych gier soulsowych, jako że to jest zawsze ten sam silnik, to można to bardzo często jeden do jednego porównać, jak to wygląda, nie wiem. W porównaniu na przykład do wielkości Yhorma z Dark Souls 3, który jest niby tym prawdziwym ostatnim gigantem. 9 dla śmiertelników, ludzi śmierci podległych. Dobrze, ten The One Ring.
told how these giants died. We're never told. And yet in Nightreign we see these spectral forms which kind of look like spirits. I'm very much reminded of the spirit animals and spirit trees we see in the Mountaintop of the Giants. Maybe that's just me, but I can't help but see a similarity. Which
Nie tylko w Mountain Topsach widzimy zwierzątka duchowe, widzimy też sporo chyba duchowych zwierzątek w Siofrze, Siofra River, nie? Tam są ci wyznawcy wszyscy i tam są też zwierzątka, które są duchowe. I wyznawcy może by coś mieli tutaj do pogadania, nie?
also by proxy brings up a lot of questions about these two great trees that curl around this divine tower. Getting back on topic, the divine towers are so big that I think only someone equally as big could have built it. We don't know much about Elden Ring's world pre-meteor.
Tak samo mówi się o piramidach, nie? Ale tutaj mówienie, że piramidy stworzyli kosmici i tak dalej, to jest mocno, foliowo-czapeczkowa teoria, nie?
But we can infer some parts, and part of that comes from the smithing forges which we find in Elden Ring's DLC. The throwing weapons you can find there have some interesting descriptions which talks about how in times of old these smithing anvils, which are supposed to look like an altar, were used in rites and rituals. A same kind of description can be found on one of the giant weapons, which further links the two together. Not to mention the fact these forges have fire.
Młot trolla.
I mean, it's completely filled to the brim with it, which is the symbol of the Fell God. To me, it seems very likely these forges are remnants of a bygone age when these giants ruled the world. And
Nie wiem, czy to połączenie z tym Felgodem ma duży sens. Teoretycznie tak, no to oko Felgoda, które widzimy, upadłego boga, którego widzimy w tym oku Fire Gianta, na klacie jego, ma te 8 kropek i one coś mogą oznaczać, ale nie wiem. Piramidy stworzył wielki Amon-Ra, mówi ci to coś? Mamon? A to on musiał tam dojechać jakoś jeszcze, nie?
by proxy of their destruction, there seems to have been some sort of regression with knowledge, for we don't see anything about these giants, and neither do we know the information that they held. If they did indeed build these towers in what was probably an age of the Fell God, then we don't know why. We don't know why, except for the idea that perhaps it was used as a way to communicate with other outer gods. The reason why Nightreign was so important is due to the fact 10 Fingers was kind of a, oh yeah, it's probably 10 fingers, we've got two hands and each hand's got 5. But it's never explicitly told. But now we have confirmation that 10 fingers is the right number. And when you combine those and get the number 10, you end up with this godly power being manifested as we see at the Divine Towers.
Nie wiem, to brzmi mi ciągle naciągane, ale samo to, że jest rzeczywiście 8 Night Lordów i 8 wież i każda z wież zwiastuje nam dojście do jakiegoś osobnego Night Lorda, to ma duży sens, to ma ogromny sens, nie? Plus to, nie wiem, być może to ma sens dla mnie, bo ja to sam sobie domówiłem z tego, co on mówi, na podstawie jego spostrzeżeń śmiesznych, dziwnych, ale to ma dla mnie sens większy niż to gadanie o tym Felgodzie. O tym nie mamy nic powiedzianego za bardzo. Ja wiem, że to jest upadły Bóg i że niby przez to on może być odniesieniem do tego Cerbera, który jest strażnikiem bram piekieł, tak? Ale to tych Night Lordów będzie 8. Branie całego, czy bazowanie całego loru, całej teorii jednej na podstawie jednego z 8 bossów, którego mamy, to trochę na wyrost, tak mi się wydaje.
That is why Nightreign is so important. Now we've talked about what their role is, I want to talk about what they are. At the start of the video, I made a passing comment how their structure on day 3 looks kind of similar to that of the Elden Beast, and I stand by that. The Elden Beast crashed down to the Lands Between on an Elden Star to become a vassal for the Greater Will. Considering the Elden Beasts and these giant guys have a structure similar to each other, it kind of suggests that perhaps these giants have some sort of link in heritage to do with the stars, which would explain why they are so different to everything we encounter inside of Elden Ring, and I think it ties it up quite nicely.
Nie wiem, tak to jak one wyglądają, tu jest słaby screenshot, bo to wygląda jak zdjęcie, to jest pewnie zdjęcie zrobionego telewizora po prostu. Mi oni tutaj wyglądają bardziej, jakby byli po prostu zrobieni z jakichś korzeni w tą trzecią noc. Z kolei Eldeńska Bestia bardziej mi przypomina, Eldeńska Bestia mi bardziej przypomina coś takiego, że jest sobie jakieś ciało i te wszystkie drogi, te wszystkie nasze, nie tchawice, tętnice i żyły, że tak jakby to są podświetlone jej wszystkie te wewnętrzne żyły i tętnice. To mi zawsze bardziej Eldeńska Bestia przypominała. A to wygląda po prostu jak ludziki zrobione z korzeni drzewa, ogólnie z jakiegoś czegoś. Ja tu dużego podobieństwa nie widzę, ale może dlatego, że jest chujowej jakości zdjęcie.
It's also worth mentioning that inside the actual skulls we find in Caelid and the Mountaintop of the Giants, there are roots curling in and out of them. Now, of course, this could just be things are grown around them. They are a corpse and they are a skeleton, so it's the perfect place. But the patterns we find on these giants inside of Nightreign do kind of look like roots at the same time as kind of looking like the Elden Beast. It's kind of a fusion, a mix between the two. I want to hear your thoughts, let me know down below. Now we've talked about what they are. Now we've talked about what their past role is. But now I want to talk about the significance they hold towards the lore of Nightreign. On my last video, a comment made the similarity between the giants and a Near Elim, and it hasn't been able to leave my mind.
A,
The Dark Shroud on day 1 and 2 looks very similar to the shadow bindings we find on a Near Elim prior to using Messmer's Kindling. That shadow was used to seal away a Near Elim.
to już bliżej.
So, if they are the same thing, that plays in very nicely with the giant storyline. Something or someone has trapped them in these shadowy veils, and from the looks of it, they are trapped. We don't see them interfere with our world. They hang in the skybox and don't bother with us. Of course, though, that's subject to change. The fact the Great Tree, the Divine Tower, and the Giants all become more apparent as the days goes on leads me to believe they were sealed together, which further reinforces the idea that they are the ones who created them. Red hair was those of the fire giants, and Radagon was said to have
Właśnie i tu jest, nie wiem, ilu z was grało w Apex Legends i w Apex Legends to jest świat ten sam, który jest w Titanfallu teoretycznie, nie? I w Apexie dosłownie jak jest mapa tej BR-ki, też chodzą podobnego typu giganty. Nie wiem, czy dalej chodzą, na pewno w pierwszej wersji, jak ja tam wiele lat temu grałem, były takie giganty i było mówione, że to są giganci, to są tytani, którzy stworzyli niby ten świat. Więc to by się w ogóle pokrywało troszeczkę z tym, co było już kiedyś w całkowicie innej grze, całkowicie innego studia, nie?
That's subject to change. The fact the Great Tree, the Divine Tower, and the Giants all become more apparent as the days goes on leads me to believe they were sealed together, which further reinforces the idea that they are the ones who created them. Red hair was those of the fire giants, and Radagon was said to have despised his very own locks. It very heavily suggests Radagon has some connection to the Fell God and to the fire giants.
And from all we know, the Fire Giants are likely descendants or remnants of this civilization of giants that we see floating in the skybox of Nightreign and in Caelid and the Mountaintop of the Giants. This is very, very interesting for a multitude of reasons. The first of which being, actually, if you look at the Cerberus-esque dog we fight inside of Nightreign, you'll notice he is most likely a pet of some sort to Radagon.
Czuć w nim taki mocny vibe tego rudego wilka Radagona, nie? Którego bijemy między innymi chociażby jako bossa przed Rennalą. Jest tu ten vibe, ale głównie dlatego, że jak są te pojedyncze wilki, one mocno po prostu przypominają tego wilka Radagona. Wiadomo, innego całkowicie, bo podobno generalnie ten model teoretycznie został zeskrapowany z nieużytego modelu bossa z Bloodborne'a. Czy być może wilk Radagona był też bazowany na nim? To jest też możliwe, oczywiście, że tak. Ale no jest rudy, jest wilkiem trzygłowym. Wiemy, że też jeśli patrzeć na przykład na prawdziwą mitologię, no to Cerber też nie był takim po prostu sobie bytem samym w sobie, tylko też był cudzym pieskiem, nie? On był tylko takim czymś dodatkowym. Mi bardziej jak system nerwowy, w sensie eldeńska bestia, no system nerwowy, coś takiego, nie? Takie podświetlenie tego wnętrza po prostu, samej bestii, samego, tak jakbyś był człowiekiem i podświetlił sobie właśnie czy system nerwowy, czy jakiś krwioobieg i tak dalej. Japońska podświetlana maska? To ja nie wiem, to tego to się nie wypowiem.
Likely a pet of some sort to Radagon. If you look at the chain that's attached to its blade, you'll actually notice it's got the symbol for Radagon's Great Rune that we see behind his statues and on the impenetrable thorns within the base game. I think most likely Radagon tried to usurp the position of Lord of God from his very own other half, Marika. Now, the exact details we don't particularly know, but considering what looks like one of Radagon's followers guards the way to this new realm, I think it's highly probable that he won. I think there's two options. Either he won and the giants were casualties, or there was a betrayal and they won at the cost of the giants, which Radagon betrayed. Again, like I just said, it's really hard to know. I don't know 100%
Jeśli mówimy o Radagonie i o postaciach, tak konkretnych postaciach, takie jak Radagon na przykład z Elden Ringa normalnego, to tu znowu wchodzi ten motyw czasu. Jeśli by na siłę jakoś wrzucić ten spin-off gdzieś w timeline Elden Ringowy prawdziwy, to czy on się dzieje przed Elden Ringiem, czy on się dzieje podczas Elden Ringa, czy on się dzieje po Elden Ringu, czy w całkowicie rzeczywiście innej czasoprzestrzeni, gdzie Radagon może istnieć, ale nie musi istnieć. Albo może istnieć, ale niekoniecznie w tej samej formie, w której znamy go z normalnego Elden Ringa, nie? Tu jest... Prawdopodobnie na większość z tych pytań nigdy się nie dowiemy żadnych odpowiedzi, nie poznamy odpowiedzi, bo na tym bardzo często to lore Eldenowe i Soulsowe. Dzień dobry, jak ktoś jeszcze nigdy w ten świat nie wchodził, bardzo często jest dużo pytań i zero odpowiedzi, i których nigdy nie dostajemy. Więc to pewnie będzie jedno z tych.
Ale tak naprawdę to, co on tu mówi, bo on ciągle odnosi się do tego jednego Night Lorda i do tego Felgoda, który niby ma połączenie z Radagonem, bo jest rudy, mamy rudego bossa, ale to jest jeden z 8 bossów. On nawet nie jest najważniejszy, bo wiemy, że prawdopodobnie z przecieków, że będzie ten dziewiąty, największy przechuj boss, który będzie dopiero po 8 Night Lordach do zabicia. Korpus tych ludków po przypatrzeniu się, nie licząc na kończyny, trochę to przypomina. Ja wiem o czym mówisz, tylko ja nie mam pojęcia, jak te maski wyglądają japońskie. Wilki w mitologiach to psy, z Fenrirem się kojarzą w mitologii nordyckiej też, prawda, no? Trochę tak. A czy tu mamy Cerbera, nie? Więc to ewidentnie jest trzygłowy pies, to najbardziej pasuje. Czy skok Radagona jest parryable? Nie wiem, ja nigdy Radagona nie parowałem nawet. Mesmer też był rudy, no bo był synem Radagona, nie?
100% if it's true, but I heard that what we saw inside the network test was only 10% of what the full game actually is going to be. So hopefully with that we will get some more information regarding this. I only found this out post-recording, but as I was looking around, I actually noticed if you look on the incantations for the Fell God, you'll see there looks like this circle bit. Now this circle bit to me looks very similar to what we see on the lift inside of the Divine Towers.
Że niby ten okrąg jest bardzo podobny do tego okręgu tutaj. No niby są dwa pierścienie, nie? Jest jeden, jest drugi, jest jeden, jest drugi. Są jakieś jakby runy wyryte tutaj wokół. Tutaj też, ale nie widzimy ich za bardzo dokładnie. Jakieś tam podobieństwo jest, ale tu by trzeba było te ringi zobaczyć z bliska, nie? Bo tu coś widzimy, jakieś konkretne symbole. Być może byśmy niektóre z nich zobaczyli gdzieś tutaj. W ogóle <laughs> te palce tak o, nie? Muka, mordo.
I don't know, food for thought, but honestly, I can definitely see it. Sadly everyone, that is the end of the video. If you did enjoy, please consider leaving a like
A to jest śmieszne, bo tak naprawdę inkantacje upadłych bogów i te wielkie wieże, one były już w podstawce, a ludzie zaczęli je dopiero zauważać w tym momencie, kiedy zaczął wychodzić Nightreign. Szukając odpowiedzi do Nightreigna znaleźli coś, co było już w podstawce od 3 lat. Parę dni temu minęło 3 lata od wyjścia Elden Ringa.
and subscribe, as it greatly helps the channel. I'd love to hear some constructive criticism. If you're just going to write, this shit sucks, fair enough, but I'm really asking for constructive criticism because I want to improve for you all. Anyway, I have a habit for rambling. I always ramble, which probably isn't a good thing when you're trying to give informative videos. Anyway, please friends, don't you dare go hollow, and may you find your worth in the waking world. Goodbye everyone, and don't you get... I thought you said don't get hollow. Bye.
Ciężko dać konstruktywną krytykę do teorii, która jest tylko teorią, nie? To nie jest coś, co da się jakoś zweryfikować i powiedzieć, że mordo, jesteś odklejony albo mordo, masz pełną rację. To są bardzo często całkowite domysły i bazowane na jakichś poszlakach, które mamy. Szczególnie, że Nightreign jeszcze nie wyszedł, więc tych poszlak mamy jeszcze mniej, niż byśmy mieli w ogóle po wyjściu gry. Po wyjściu gry będziemy mieli mało poszlak i mało informacji i nawet wtedy sklejanie tego wszystkiego w jedną całość będzie ciężkie, nie? Ale ja czekam. Emerald Gecko to jest jeden z tych kanałów, z którego my Nawet sporo oglądaliśmy już filmów, z tego co pamiętam. I on takie teorie uwielbia. Większość z nich jest całkowicie nie do sprawdzenia i większość z nich generalnie jest taka, czy wierzysz, czy ci się podoba to, co on mówi, czy jest to dla ciebie przekonujące, to spoko, ale czasem są bardzo odklejone rzeczy. I tutaj czuję, że jest takie pół na pół. W niektóre rzeczy rzeczywiście jestem w stanie uwierzyć. Ta teoria z tym 8 plus 2, że palce 10, 10 palców, które trzymają wieżę, to mi się nie klei. Ale 8 wież, 8 Night Lordów, to ma jak najbardziej sens. Pomyśl, co to za rodzinka, skoro pół gierki zajebane w ich dzieciakach odrzuconych, Marika największa kurtyzana, a niektóre dzieci były całkowicie odrzucone, nie? Morgott i Mohg byli omenami, które były po prostu zrzucone, kurwa, do kanałów, żeby nikt się do nich nie przyznał, że oni są ich dziećmi w ogóle, nie? Więc takie teorie. Jeszcze premiery nie ma, czekamy 3 miesiące. Wtedy będzie się działo dopiero, jeśli chodzi o te teorie spiskowe różne, najśmieszniejsze.